Siemka, z tej strony Atix, ze mną dzisiaj jest Rikos
Siema.
i będziemy grać Minecrafta.
Co one robią w ogóle?
Dobra.
Patrz na nie.
Nie wiem, co robią.
Owacują mnie. Pomóż mi.
<laughs> Idę.
Oj, mnie maltretują.
Patrzcie, tak wygląda nasza gildia. Pokażę wam od środka. Tu będę budować dom, tu właśnie w tym miejscu. To jest moja skrzynia. Co tam jeszcze? No nie wygląda ona jeszcze od środka zbyt ciekawie, bo ona została zbudowana w jeden dzień. To się cudów nie możecie spodziewać. No i co teraz? Teraz to będziemy musieli... Zrobię fundamenty domu i zaraz wam tu... Dobra.
Siema.
Dobra, teraz będziemy robić zarys domu. Jeszcze do nas doszedł Adam.
Siema.
Tak. No, to robimy. Nie wiem, jak to tam wyjdzie. Mam tak, tak. Na 4. Tu, żeby można było przechodzić, dobra. No i początkowo będzie jakoś tak wyglądać. Nie wiem, jak ja tu wszystko zmieszczę. Ale dobra. No. No to tak będzie wyglądać. Zaraz zrobię wam ściany i... Dobra, teraz muszę jeszcze trochę pozbierać drewna. Zaraz będziemy kończyć budowę. Jeżeli ta seria się przyjmie, to zrobię osobne intro do tej serii. <clears throat> Dobra. Dojdę i wam znowu.
Tak.
Dobra, jestem już w mieście. W gildii jestem.
A ty mów, bo <laughs> kiedy to robisz, bo to jest...
Teraz nagrywam.
No, dobra.
<laughs> Dobra.
Bo mówisz tak samo poważnie, jakbyś nie nagrywał, więc...
Dobra, to nie będę mówił poważnie. Teraz robimy sobie domek. Chłopcy i dziewczęta.
<laughs> Dobrze.
<laughs> O takie coś ci chodzi?
Nie, ale mówisz cały czas tak samo.
No dobra, dobra.
<laughs>
Tak.
Ja mam 16 i nie więcej nie miej.
<laughs>
<laughs> Dobra, musimy jeszcze sobie trochę drewna pozbierać. Dobra. <laughs> Znowu nagrywam, uprzedzam, dobra.
Będę go wtrollował.
Ale musisz mówić kiedy.
Ja cię zaraz trollolnę. Będziesz trollnięty.
Musisz mówić cały czas.
Zaciki.
<laughs> Musisz mówić cały czas. Mów Robik cały czas.
Ha, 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 ba, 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 ha, ba, ba, ba.
<laughs> O, jeszcze jedne drzwi musimy <laughs> zrobić, dobra.
<laughs> To samo. <laughs>
O, są drzwi, dobra, widzicie. No, domek się rozwija. Teraz rypniemy sobie sufit.
Uff.
Co będziesz rypał?
To wczoraj miałem 38 widzów, dzisiaj mam
Ciebie.
A ty jest zboczony!
30.
Chcę mnie rypać.
<laughs>
No rob! Rikos, jak żeś mi się wkręcił, nie? Chciałeś chamsko wejść mi w słowo, nie?
Dobra, jedziesz dalej, mów no.
No, miałem wczoraj 38 widzów, dzisiaj mam 37.
Jak możecie tak mu robić?
Tak.
Ja mam 16 i nie więcej nie miej.
<laughs>
<laughs> Dobra, musimy jeszcze sobie trochę drewna pozbierać. Dobra, jeszcze musimy pozbierać trochę drzewa. Tu sobie...
I znowu poważnie mówisz, tak jak zawsze.
Dobra, teraz pozbieramy sobie drzewko, bo potrzebujemy go więcej.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Tak.
Duże drzewko, lepsze drzewko. Ciachamy je drewnianym toporem. Ciacha, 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 ciacha.
Kłamstwo, sam jest. Masz tam ryju kłamstwo. Czy tam głupie komentarze idiotów. Ludzi niemyślących, tak zwanych. Z downem.
<laughs>
Ortografię ogarnia się jeszcze z tego. Fuj, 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 zaraz komuś walnę. Się wkurzę.
Dobra.
Nie, no spokój. Wy nie chcecie naprawdę że mnie oglądać. Nie chcecie mnie, wiecie, subskrybować. To na py. Wy mnie tu py.
<laughs>
Kurde py.
Nie zatrzymuję nagrywania, bo to fajne, co Adam gada. <laughs>
Kurde, co za głupie komentarze. Jakby ludzie downa mieli.
Teraz się wyżala.
Tak, się wyżałem.
Ja nie mam komentarzy i się cieszę. <laughs> Nie żartuję, komentujcie, ziomki.
Chyba zacznę usuwać komentarze. Ja zacznę usuwać komentarze w moich filmikach, bo tutaj ludzie mają downa za dużo.
Żebym wiedział, co...
Jedna normalna osoba to jest Chmielu chyba.
O Jezus.
XXL, czy coś tego typu.
Nie no, ale chcą też z tobą, żebyś... Ktoś tam chciał, żebyś nagrywał tę serię, żebyś nagrywał.
Tak.
A po co? Jak Dodo nagrywa serię, a mi tam to obojętnie.
Doda nagrywa serię?
<laughs> Dodo.
<laughs> A Dodo. Ej, masz tu gdzieś Rikos piecyk?
Tak, na, tutaj są.
Tutaj.
<laughs> Tutaj. Dobra, widzę, widzę.
Zaraz ci zrobię, czekaj, o.
Widzę tutaj. Zrobię sobie z... Pomyliłem się.
Masz piecyk.
Dobra, spoko.
Trzymaj. Trzymaj cały piec.
Nie, dobra, tutaj, tu. A, że ścisnął jak psowi, ty jest ty.
<laughs> Psowi piesek.
Psiowi.
No bo ty jesteś pies.
A ty jesteś Rikos.
<laughs>
To to samo. Dobra. Idziemy teraz, już mamy wszystko, co potrzebujemy. <clears throat> Tak, płyniemy. Noc się robi. Już jest właściwie. Nie, nie ma, bo jest to.
Głupi filmik, nic nie pomaga. Ten item wypada w trakcie inwazji piratów, z piratów, a nie z zombie. Niemożliwe, że z zombie wypadnie ci jeden gold.
Kurde, tu mam piecyk, dobra. Tu sobie na razie go postawię. Tak, deseczka. I robimy sobie węgiel.
Nas.
Więcej węgla, więcej węgla. 4. 3 jeszcze, dobra. Okej. Ta, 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 ta.
Na mordzie mu pokazuje, <laughs> pokażę.
<laughs> Dobra, teraz stawiam pochodnie.
<laughs> Dobra, ja muszę się wyżyć na te komentarze.
Okej.
O, wiem, jak się usuwa komentarze.
Spoko.
I to ja usunę parę komentarzy.
O, tu jeszcze też.
A, to jaki bzdura następna.
Tak wygląda nasz
Nie, usunąłem ten dobry komentarz.
piękny domek. Teraz musimy sobie poszukać owiec, żeby zrobić łóżko.
Hard wiecie. Zobaczymy, jak tam hard mode chest. Hard mode chest już prawie mam też 1000 wyświetleń. Czekaj. Seria. Nie zauważyłeś, że ma pancerz żółwia na sobie, a Space Armor jest dla ludzi.
Nie mam. Dobra, tak jest.
No, kto do kogo?
<clears throat>
Kto do kogo napisać, co? Mak. Po czym sądzisz, że to Mak?
Potęczy.
Mak korzysta z
Okej, <laughs> szukamy owiec, a nie jeszcze to są skrzynie.
Chyba ma downa ten. Muszę tutaj dużo ników wymienić, bo facepalm.
Że...
Rypnę sobie skrzynię.
Czekaj, odpowiedział. Jaka to wersja? 1.2 czy... Bo ja mam różne cegły, a nie zielone. The fuck?
Ten komentarz widziałem akurat. Nie, miecz sobie zostawię.
Ale zawsze jest z tego, no są różne, ale zawsze są z tej samej. Taki budynek jest zrobiony, nie?
No.
Fioletowa może być, zielona i coś tam jeszcze. A tutaj jest jakby, nie wiem, bo... Ale w sumie, ja nie wiem, nie rozumiem tego.
Ale nie wszyscy ludzie są tacy mądrzy, wiesz.
Wiem, idiota zostanie zawsze idiotą.
Dobra. O, już mamy dwa owce.
O, ty.
Idziemy je rozwalić na hita.
Właśnie, super evencik.
Druga owieczka. Kurde, ta już na dwa hity. O kurde, creeper. Zabiję gnoja. Nie wybuchaj. O, wybuch. <laughs> Dobra. Nie, dobra, ale nie, spoko. Jeszcze jedna owieczka i łóżeczko. Tak zdrobniale gadam, jak to brzmi.
Jak tam u Kłochadrona. Z tego co widzę, Kłochadron nie nagrywa.
Rikos, masz szkło?
Super.
Szkło?
Szybę. Masz?
Mam szkło.
Szybę czy szkło?
No, szkło.
Szkło jest szkło i szyba, nie?
No wiem, szkło.
Czekaj, zaraz ci dam.
Ja wiem, że ty wiesz, ale wiem, że nie wiesz.
Bo mi się... <laughs> Ja też to wiem.
<laughs>
<laughs> Dobra. No dawaj, dawaj, ziomek, no. No czekam. Co ty tu masz?
Czekaj.
O Jezu.
Dobra, muszę trochę poczekać. <laughs> Czekamy teraz, aż Rikos da nam to szkło.
Zbroję robię. No już idę.
Tak.
Będziemy tańczyć chińskie... <laughs> murzyńskie jumbo.
O, gdzie jesteś, Murzynie?
<laughs>
Tu jestem, murzynie. A, to tam jakiś inny idiota był? Dobra, daj.
O, tu! Spadł ci z tyłu.
Ej, gruby.
Dobra, dziękuję ci. <laughs> Co?
A wy pewnie białasy jesteś, ta nie? No.
Tak.
No.
No, ja nawet jestem goły, nie no.
<laughs>
<laughs> Cicho, zdejmę zbroję. Patrzcie!
Murzyny.
Będę tak latać na gaciach.
Rasa czarna się mówi.
Czarne gacie. <laughs> Rasa czarna, ja. Afroamerykanin. <laughs>
Może? Ale się nie obraża ludzi.
Dobra, łóżeczko.
Się nie obrażasz.
Ja nie obrażam tych ludzi.
Bo się opalisz i też będziesz murzynem.
<laughs> Ja.
<coughs>
Dobra, leżymy w łóżku. Robi nam się ciemno.
A potem ludzie będą cię wyzywać od murzynów.
Idziesz do łóżka.
Bo jesteś murzynem.
<laughs> <laughs> Afroamerykaninem. Dobra, robimy sobie teraz. Będziemy mieli zobaczyć, jakie piękne widoki zaraz. Dobra, zbudowaliśmy już okna. Patrzcie, jakie widoki na mury. Tu na drabinę. Tu mamy też na drabinę. Tu mamy największy widok, bo na roślinki. Tak.
Których pewnie nie ma.
Tu nie mam okna, bo bym miał centralnie na mur, nawet by tam nie. A tu patrzcie, tu sobie można iść, jakiś idiota idzie, tu się patrzy i to wszystko.
I się... <laughs>
<laughs> Dobra. To czy nie przyznacie, że z tym domem jak ten dach zrypanie wygląda? Nie, dobra, jednak nie powiem tego, co chciałem powiedzieć. To wszystko chyba już w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, dawajcie łapki w górę. Jeżeli chcecie wiedzieć, <laughs> to u ciebie.
Na pewno w dół.
Jeżeli chcecie oglądać więcej, subskrybujcie mój kanał, pozostawcie po
<laughs>
No właśnie.
sobie komentarz i cześć! Pę!